Hello, moi drodzy. Szósta rano to dla mnie noc, a tym bardziej siódma. W takich oto okolicznościach przyrody po raz drugi nocowaliśmy tutaj. Pędzimy na prom do Splitu. Ekskluzywna podróż za czterdzieści siedem kun do Splitu. Dwie godziny będziemy płynąć. Także super sprawa, super sprawa. Luksus. No, toaleta luksus. No i co? Wypływamy. Jedzie, lec, płyniemy do... Lecimy, chciałem powiedzieć. Płyniemy do Splitu, a tam już na lotnisko. Może jeszcze na moment się w Split zobaczymy. Żegnamy wyspę Hvar, Stari Grad. No, tyle w temacie. Dopływamy do portu w Splicie. Marina i park w Splicie. Piękne palmy. Tutaj gdzieś głosowałem. Głosowałem na jakiegoś prezydenta, pamiętam tutaj. Gdzieś tu był, była ambasada i głosowałem. To chyba główny deptak Splitu, taki już miastowy. Rybki, rybki, rybki. Markiecik.
Ta baba do niego pisze, bo z nami na imprezie był w
O, rzeźka pan...
Proszę, tutaj kawałek
Ty znowu
Tak, tak.
kiełbaseczki, tak, proszę
On
Ale wino też
bardzo.
mówi, nie
zrób tak
Tak,
chlam żre.
rodzinne.
winko do popicia.
Winko będzie, tak?
Tak, serek już jest lekko rozpuszczony, więc będzie mniamiośny.
Tu się spiesz, bo gołębie ci zabiorą.
Żyć nie umierać dosłownie.
Zobacz, zobaczcie, o, tutaj wam zawinę.
I macie kobasicę.
Oh my.
Nagrywaj. Masz.
Kurwa.
Nagrywam, nagrywam. Powiem tak.
O, proszę bardzo.
Pomachajmy w ogóle tutaj może. Tu do tego, do tego, tutaj.
Hello! Sorry za głosik, ale w tym towarzystwie nie można inaczej.
Program, program podróże, podróże z ekspertem.
Proszę, tu kanapeczka dla kolegi. Proszę.
To Italii.
Dzięki.
Bo w ogóle Jolka jest kuzynką, kuzynką Makłowicza.
Proszę.
<laughs> A dlatego!
A na
Można.
Cicho, bo nas...
W tamtym roku ze sklepu wychodziła i my wszyscy chwala, chwala, a Jola wychodzi Havel. A w tym roku koleżanka się pyta, gdzie ona jedzie do tej Chorwacji. Ona mówi na wyspę Horn.
K dwa nasze czy jakoś, tak?
Cheese.
Cheese.
Santé.
Zero już nie ma.
Paweł. Paweł.
Wszyscy na horn.
Dobra.
Mamy prezesa naszego Janusza Albrechta, myszę.
Na to nie, na to nie może mówić.
Hello!
Dobra, do góry, do góry! Eee, rock zone!
Rocker zone!
Rocker zone, rocker zone, tak, tak, poprawka.
Dionis.
Dobra.
Wiesz co?
No to jest pałac Dionizosa, dobrze słyszałem? Tak.
Nie, no nie Dionisos.
<laughs> Nie, to nie jest Dionizos.
To jest z tego rzymskiego namiestnika.
No tego, tego, o. Czekaj, pojedźmy sobie szybko. Dobra. Zobaczmy na te wszystkie piękne położenia. Nie no, fajnie tu jest, mega. Wow. No, także... Także tak. Późny gotyk, piętnasty wiek, zrobiony na rzymskich ruinach pałac. A tutaj mamy główne miejsce. Popatrzmy się, popatrzmy się Państwo.
No, to jest fajna sprawa. Naprawdę. Wygląda to nieziemsko. Robi wrażenie. A wejdziemy sobie na górę, co? Chodź na górę. Konkret, konkret. I tym miłym akcentem